Akademia Przedsiębiorczości to bezpłatne szkolenia dla studentów i absolwentów szkół wyższych organizowane przez Żagańską Agencję Rozwoju Lokalnego. W projekcie mogą wziąć udział osoby zameldowane na terenie powiatu żagańskiego.
Przede wszystkim szkolenia są poświęcone między innymi zakładaniu przedsiębiorczości akademickiej. E, oprócz tego między innymi w trakcie ciągu szkoleń można między innymi dowiedzieć się odnośnie praw autorskich.
Szkolenia skierowane są do osób, które chcą założyć własny biznes w oparciu o zdobytą wiedzę.
Przedsiębiorczość akademicka jest to możliwość wykorzystania wiedzy zdobytej podczas toku studiów do prowadzenia własnej działalności i do wykorzystania jej w celu osiągnięcia własnego sukcesu w biznesie.
Zgłoszenia do drugiej edycji projektu będą przyjmowane do końca marca. Więcej informacji dotyczących Akademii Przedsiębiorczości można znaleźć na stronie internetowej a r l myślnik zagan kropka p l.